Eucharystyczny cud, który wyzwał naukę i zostawił ekspertów bez słów. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, podczas mszy świętej w kościele Świętej Marii w Buenos Aires, Argentyna, kapłan, konsekrując hostię, zauważył, że zaczęła ona przekształcać się w substancję o cechach ludzkiego mięsa. Następnie przechował hostię w naczyniu, a po kilku dniach zauważył, że zjawisko powtórzyło się. Miejscowy biskup, kardynał Jorge Bergoglio, który później został papieżem Franciszkiem, zażądał przeprowadzenia śledztwa, aby zrozumieć, co się wydarzyło. Hostie zostały wysłane do analizy naukowej, a wyniki opublikowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wykazały, że badana substancja to rzeczywiście tkanka ludzka, z cechami mięśnia sercowego, a konkretnie tkanki ludzkiego serca. Naukowcy byli zaskoczeni, ponieważ substancja wykazywała oznaki uszkodzenia, jakby została pobrana z serca, które było pod dużym stresem, co mogło sugerować nadprzyrodzoną naturę zjawiska. Kościół katolicki uznał to wydarzenie za cud eucharystyczny. Dla wielu jest to znak realnej obecności Chrystusa w Eucharystii, co stanowi centralny element wiary katolickiej. Cud był jeszcze bardziej niezwykły, ponieważ miał miejsce w czasach współczesnych, a równolegle przeprowadzono badania naukowe, co wywołało światowe zainteresowanie, w tym wśród naukowców i teologów. Ten cud eucharystyczny jest jednym z wielu, które miały miejsce w historii, ale fakt, że został naukowo zbadany, a wyniki były tak imponujące, zaskoczył wielu, jak wspomniałeś. Uważa się, że jest to świadectwo prawdziwej obecności Chrystusa w Eucharystii, co jest podstawowym filarem katolickiej wiary. Wszystko zaczęło się, gdy ktoś zauważył konsekrowaną hostię leżącą na ziemi. Proboszcz ksiądz Alejandro postąpił zgodnie z zaleceniami Kościoła na takie przypadki. Zebrał hostię z wielką czcią i umieścił ją w naczyniu z wodą, aby mogła się rozpuścić naturalnie. Naczynie to zostało następnie przechowane w tabernakulum, a do tego momentu wszystko wydawało się przebiegać zgodnie z normalnym protokołem. Jednak to, co wydarzyło się potem, zszokowało wszystkich. Kilka dni później, piętnastego sierpnia, kapłani parafii postanowili sprawdzić, czy hostia naprawdę się rozpuściła. Ku zdumieniu wszystkich, hostia była nienaruszona. A co jeszcze bardziej zdumiewające, pojawiły się plamy przypominające krew, które zaczęły się powiększać. W obliczu tego niewytłumaczalnego faktu, sprawa została zgłoszona kardynałowi arcybiskupowi Buenos Aires, nikomu innemu jak biskupowi Jorge Bergoglio, przyszłemu papieżowi Franciszkowi. Z zachowaniem ostrożności, która zawsze go charakteryzowała, postanowił poczekać i pozwolić na przeprowadzenie badań naukowych. To, co odkryto później, zaskoczyło nawet największych sceptyków.
Badania rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ale to dwudziestego szóstego marca dwa tysiące drugiego roku przeprowadzono jeden z najważniejszych testów przez doktora F R Zugi, renomowanego profesora Uniwersytetu Columbia w Nowym Jorku. Najbardziej intrygujące było to, że doktor Zugi nie wiedział, skąd pochodzi próbka, którą analizował. Po przeprowadzeniu swoich badań potwierdził, że materiał to tkanka serca ludzkiego, a dokładniej mięsień sercowy lewej komory, części serca odpowiedzialnej za pompowanie krwi do całego ciała. Ponadto doktor Zugi wykrył oznaki cierpienia, takie jak obecność skrzeplin, co wskazywało, że osoba, od której pobrano tkankę, doświadczyła wielkiego bólu i trudności w oddychaniu. Te objawy pasują do opisu męki Chrystusa, szczególnie momentu, w którym rzymski żołnierz przebił bok Jezusa włócznią. Jednak najbardziej zdumiewającym odkryciem dla doktor Zugi było obecność białych krwinek w tkance, co wskazywało, że serce biło w momencie pobierania próbki. Kiedy dowiedział się, że próbka pochodziła z konsekrowanej hostii, był głęboko poruszony. Jak to możliwe, że kawałek konsekrowanego chleba mógłby przekształcić się w ludzką tkankę serca? Ten cud wykracza poza naukowe zrozumienie i prowadzi nas do kontemplacji tajemnicy wiary. Cud eucharystyczny w Buenos Aires jest potężnym świadectwem rzeczywistej obecności Jezusa w Eucharystii. Przypomina nam, że Jezus żyje, bijąc sercem dla każdego z nas i jest naprawdę obecny w konsekrowanym chlebie. To wydarzenie jest zaproszeniem, aby zbliżyć się do Eucharystii z jeszcze większą wiarą i pobożnością, uznając, że tam znajduje się sam Jezus, który nas kocha i czeka na nas. Niech zawsze podchodzimy do tego sakramentu z otwartym sercem, gotowi przyjąć miłość i łaskę, które On pragnie nam ofiarować. Ten cud nie jest tylko objawieniem naukowym, ale głębokim wezwaniem do nawrócenia. Zaprasza nas do refleksji nad znaczeniem Eucharystii w naszym życiu i sposobem, w jaki podchodzimy do tego sakramentu. Świadcząc o rzeczywistej obecności Jezusa w konsekrowanym chlebie, jesteśmy wezwani do szacunku i czci wobec hostii podczas świętej mszy, pamiętając, że nie stoimy tylko przed symbolem, ale przed samym ciałem i krwią Chrystusa. Niech każda celebracja będzie dla nas okazją, by rozpoznać ogromny dar, który otrzymujemy, uczestnicząc w Eucharystii. To nie tylko rytuał, ale boska okazja, by o naszą wiarę i życie chrześcijańskie. Zbliżając się do hostii z pobożnością, niech nasze serca otworzą się na przemianę, którą Jezus pragnie w nas dokonać, oczyszczając nas i wzywając do życia zgodnego z Jego przykładem miłości i współczucia.
Szacunek dla Eucharystii nie jest tylko aktem zewnętrznej czci, ale wewnętrznym zobowiązaniem do ciągłej konwersji. Niech będziemy, z odnowioną wiarą, nawracać się do Chrystusa, uznając Jego obecność w każdej mszy świętej i pozwalając, by Jego łaska nas przemieniała, byśmy stawali się lepszymi naśladowcami Jego miłości. Niech pamięć o tym cudzie zainspiruje nas do życia w jedności z Bogiem, szanując Eucharystię w każdym szczególe i do przenoszenia tej miłości na innych, jako świadectwo prawdziwej obecności Jezusa wśród nas. Panie Jezu, obecny w Eucharystii, pochylam się przed Tobą z sercem pełnym czci i wdzięczności. Ty, który z miłości do nas stajesz się obecny w konsekrowanym chlebie, naucz mnie żyć w harmonii z Twoim świętym ciałem i krwią. Ty, który jesteś źródłem wszelkiej miłości i łaski, daj mi siłę, bym wiernie Cię naśladował. Niech Twoja obecność w Eucharystii przemienia moje serce, oczyszczając je i odnawiając przy każdej komunii. Pomóż mi rozpoznać Twoją prawdziwą obecność w każdej mszy, w każdej konsekrowanej hostii. Niech nigdy nie traktuję Twojej obecności z obojętnością, ale z głębokim szacunkiem i uwielbieniem. Panie Jezu Eucharystyczny, spraw, bym stawał się coraz bardziej wrażliwy na Twoją miłość, a gdy zbliżam się do Ciebie, niech całkowicie się nawrócę. Niech Twoja pokój panuje w moim sercu, a przez Twoją łaskę, niech przyniosę Twoją miłość światu. Amen.